Waltz? Gdzie jest ten klucz?
Byłeś wyjątkowy, synu. Silniejszy niż reszta, ale jednak uciekłeś.
Waltz? Klucz! Nie chcę cię zabijać!
Dla ciebie sami zarażeni są chorobą. Walczysz z nimi o ostatni promyk światła. Ale nie rozumiesz, że jedyne co nas od nich dzieli, to kilka minut ciemności. Klucz jest przy Mii, w maszynie, która ją wreszcie wyleczy. Nie dostaniesz się do niej.
Nie, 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 Waltz, Waltz, nie, nie!
Daj mi klucz, albo wszystkich zabijesz, rozumiesz?
Przestań! Aiden! Nie!
Mia! Wracaj! No już!
Mia, to ty?
Aiden, co ci się stało?
Mia, klucz! Bez niego miasto zostanie zniszczone.
Mia, użyj respiratora. Błagam cię.
Już za późno.
Mia, szybko!
Potrzebujesz tlenu, rozumiesz? Bez niego cię nie wyleczę.
Próbujesz mnie wyleczyć od lat. Mam już tego dosyć. Ratuj tych ludzi, Aiden!
Nie, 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 nie! Nie!
O Boże! Nie!
Mia, proszę, proszę. Oddychaj, skarbie, proszę. Oddychaj. Pomóż mi! Szybko! Generator! Błagam cię, Mia. Nie odchodź, proszę.
Czy ona odeszła?
Mia, walcz. Właśnie tak. Walcz, skarbie.
Aiden? Zaraz wystartują rakiety.
Miałaś się stąd wydostać, Lawan!
Przestań mi matkować, Aiden, nie pieprz. Dorwałeś Waltza?
Tak, Lawan. Znalazłem Mię.
A klucz?
Przepadł.
Co?
Klucz jest zniszczony, Lawan.
To go odzniszcz do kurwy, te pociski zrównają miasto z ziemią!
Nie zatrzymam tego.
A zasilanie? Co gdybyśmy wyłączyli prąd?
Musielibyśmy się dostać do elektrowni za daleko.
Aiden, nie!
O nie, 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 nie. Musi być jakieś inne wyjście.
Rozpoczęto odliczanie do wystrzelenia.
Rakiety! Możemy je zdetonować przed startem materiałami wybuchowymi z magazynu.
Okej. Okej, to, to, to może zadziałać. Pójdę po...
Czekaj, Lawan, daj mi...
Powstrzymaj ją, Aiden! Ona wszystko zniszczy.
Rozpoczęto odliczanie do wystrzelenia.
Aiden, mam materiały wybuchowe, ale trzeba je zdetonować ręcznie. Ja mogę to zrobić, ale uciekaj stąd.
Jeśli zniszczy X trzynaście, to wszystkich stracisz. Wszystkich, których kochasz.
Dobra, już mogę detonować. Wiej!
Naprawdę chcesz poświęcić wszystko dla tego miasta?
Lawan? Nie znam naprawdę nikogo odważniejszego niż ty.
Wiem, wiem. Zabierz mnie i wiej. Uratujesz ją, znajdziesz sposób. Jestem pewna.
Przepraszam. Zawiodłem cię. Przepraszam. Tak cię przepraszam.
Aiden! Udało ci się. Szybko, Aiden. Czas ucieka. Zabierz swoją siostrę. Wyciągnę stąd Lawan.
Hakon...
Rozpoczęto
Jazda, dzieciaku.
Kieruj się znakami ewakuacji do najbliższego wyjścia.
Trzymam cię. Nie, nie martw się.
Aiden!
Uciekniemy stąd, Lawan.
Sprawdźmy, jak to jest być fajerwerkami. Zawsze lubiłam czerwone. Myślisz, że będą ze mnie czerwone fajerwerki? Chcę odejść z przytupem.
Lawan, Hakon jest z tobą? Wyciągnie cię stamtąd!
Może...
Lawan, nie! Trzymaj się!
Wysłuchajcie uważnie tej wiadomości. Obywatele ostatniego miasta na ziemi. W centrum miasta powstała kuchnia, w której najbiedniejsi mogą zjeść zupę. Rolnicy są proszeni o oddawanie niesprzedanych produktów. Przeżyliśmy kolejną noc, ale wielu z naszych najbliższych nie miało tyle szczęścia. Pamiętajmy o tym, pomagając potrzebującym. Jako wspólnota jesteśmy ocaleńcami.
Niech żyje wolne miasto Villedor.
Ta. Dopóki nie obudzimy się z tego pięknego snu i tego znów nie spierdolimy. Co pijesz?
Piwo, byle nie wygazowane. Niezłe. Przesyłka z Baines. Dla Franka.
Wieść nie dotarła, ha? Frank nie żyje. Ale jeśli to dla nocnych biegaczy, to przekażę Lawan. Teraz ona rządzi.
Przechodził tędy ostatnio któryś z moich ludzi?
Czyli pielgrzym? Dlaczego pytasz?
Bo szukam kolegi. Myślałem, że tu będzie.
Był tu pielgrzym, ale już go nie ma.
I gdzie poszedł?
Gdziekolwiek go poniosło. Jak z wami wszystkimi.
Znalazł to, czego tutaj szukał?
O ile wiem, tak. Swoją siostrę. Ale ponoć była tak osłabiona, że przeżyła jeszcze tylko kilka godzin. Został przy niej. Pochował ją pod starym dębem. A potem odszedł i ruszył, gdzie go oczy poniosą. Biedak. Gdyby nie on, z tego miasta nie zostałaby choćby jedna cegła.
To dlaczego nie został?
Podobno zaczął się zmieniać. Zaczął brać środek, który go wyniszczał. Tacy jak on lepiej się czują na szlaku.
Mieszkańcy Villedor, pozostała godzina do zmierzchu. Wracajcie do domów. Dobranoc i powodzenia.